Iwona Mazurkiewicz z Sanatorium Miłości pojawiła się w nowym programie. I tym razem nie jako uczestniczka, a współprowadząca. Na antenie TVP towarzyszył jej ukochany, Gerard, który nie krył, że jest niezwykle dumny z partnerki. Iwona Mazurkiewicz była uczestniczką drugiej edycji Sanatorium Miłości. Kiedy zgłosiła się do programu, od razu skupiła na sobie uwagę męskiej części uczestników. Wówczas 60-letnia kobieta nieustannie była adorowana przez kolegów z miłosnego show, jednak mimo to nie udało jej się znaleźć przed kamerami miłości. Wszystko zmieniło się po zakończeniu programu. Iwona z Sanatorium Miłości została współprowadzącą program. Iwona Mazurkiewicz związała się wówczas ze starszym od siebie o blisko 20 lat Gerardem Makoszem, który pojawił się w tej samej edycji, co ona. Po kilku latach znajomości, uczestnicy się pobrali. Na początku sierpnia 2023 roku na dziedzińcu Zamku Królewskiego w Niepołomicach pod Krakowem Iwona i Gerard wzięli ślub cywilny. Miejsce nie było przypadkowe. Wcześniej para świętowała w nim 80. urodziny Gerarda, a także zaręczyny. Para jest teraz niemal nierozłączna. Gerard towarzyszył nawet ostatnio ukochanej w nowym programie TVP3 Katowice, A kto nam zabroni, w którym została współprowadzącą. Na antenie można było zobaczyć, że senior z dumą i podziwem obserwował żonę w czasie pracy. A kto nam zabroni, to program, w którym bohaterami są seniorzy, którzy są pełni życia i nie rezygnują z najróżniejszych aktywności. Uprawiają sport, chodzą na lekcje tańca, śpiewają, a tym samym są inspiracją dla innych. Program realizowany jest we współpracy z telewidzami i jest emitowany od poniedziałku do piątku o godzinie 15:45 na antenie TVP3 Katowice.